Cześć, witam Was. To ma być według planów oczywiście uczciwie spędzony dzień dla zdrowia. Najpierw 2 godziny siłowni, tak trochę na poważnie, na ostro. Zresztą już słyszycie pewnie, że trochę mi się sapie. A później to oglądajcie dalej. A to jest właśnie dalsza część dzisiejszego treningu. Że tak parafrazując mojego kolegę powiem, być w kaskadzie i nie wejść do wody to grzech. Nie? No, jak widzicie, mnisi tutaj byli. Powiem jeszcze tak w celach sprawozdawczych, temperatura powietrza jest niecałe 7 stopni. Woda nadal ciepła, ma ponad 11,5 stopnia. Pozdrawiam wszystkich.